43 0048 22 523 20 32, gwiazdka 720 81 71, no i oczywiście SMS, tak jak widzicie, dzisiaj więcej tych SMS-ów jest. EZO, pytanie na numer 73212. Mam nadzieję, że za chwilę coś przyfrunie. Natomiast ja w czasie, kiedy była przerwa, rozłożyłam karty anielskie i wyszły nam bardzo piękne anioły, ale zanim wam powiem, to ten piękny anioł, który tutaj się pokazuje, przynosi mi SMS-y. Bardzo dziękuję, aniołku, bardzo dziękuję. Wyszły dla was, och, i znowu się posypało piórami. Wyszły, zadałam pytanie tutaj, żeby anioły powiedziały, jakie jest najważniejsze zadanie dla nas wszystkich, tych, którzy i tutaj pracujemy, i ci, którzy oglądają nas przez te kilka lat. No i słuchajcie, powiem wam tak, że na pewno są to karty, które pokazują też przygotowanie do czasu, który się pokazuje w roku 2012. Wyszedł Archanioł Uriel jako pierwszy, czyli on jakby nawołuje do tego, abyśmy zmierzyli się wszyscy z naszym wewnętrznym mrokiem, nie udawali kogokolwiek innego, tylko po prostu przyjrzeli się temu, co pokazuje znak zodiaku, numerologia i to, jacy naprawdę jesteśmy, czyli chylimy czoło przed Archaniołem Urielem. Potem pokazały się anioły różowego promienia, czyli zobaczcie, w tym całym oczyszczaniu, żeby tak naprawdę nie zwariować, na pewno należy patrzeć też na siebie i na inne istoty. Ja zawsze, zawsze mówię tak, żyj tak, żeby kiedy będziesz na łożu śmierci, nie miał żadnych wyrzutów sumienia, że kogokolwiek w swoim życiu skrzywdziłeś. A jeżeli zrobiłeś coś takiego, to najwyższa pora, żeby albo tą osobę przeprosić, albo przebaczyć, bo różnie to też wygląda. I ostatnia karta, jaka wyszła nam wszystkim, to jest Malachi Mikael, czyli ten, który niesie światło. Najpotężniejszy archanioł, który chyba najczęściej jest przywoływany, przynajmniej w naszej religii chrześcijańskiej, jest najbardziej znany, prócz Gabriela, który pokazuje, że znów, ale zobaczcie, to jest wszystko chronologicznie się układa. Zmierz się ze swoim mrokiem, pokochaj siebie takiego, jakim jesteś i najważniejszą rzeczą, którą masz zrobić, to osiągnąć poziom miłości. A światło tak naprawdę zagości przy tobie, w was i oświetli drogę taką, żeby być na najwyższym poziomie, żeby jak najpiękniej się rozwinąć. To jest dla nas wszystkich tutaj, nie tylko dla was, ale dla mnie również. I ja tutaj jak najbardziej się przy tym podpisuję, że taki mam zamiar na kolejny i kolejny, i jeszcze kolejny rok. No i skoro